Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Nostale'a, ze skrzyneczek moich najlepszych, lojalnościowych, może nie najlepszych, bo nic super jeszcze nie powypadało, ale skrzyneczki to skrzyneczki. Dzisiaj w odcineczku tam oczywiście ja dogrywam głos, bo z tyłu jest sklejka z 10 skrzynek, które sobie otwierałem. Tam była, w jednej była 28 skrzyneczka, w jednej sklejce, w drugiej było 6 skrzyneczek aż do siódmej. I powiem wam, że drop był całkiem, całkiem, nie narzekałem na niego. I w sumie tam ze skrzynki 27 i 28 poleciały mi najlepsze rzeczy, tak uważam, które mi się chociaż trochę tam zwróciły. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało, tych skrzyneczek na pewno będzie o wiele więcej, niedługo pewnie wstawię jeszcze jakieś klejenie resów, bo też dawno nie było. I co wam więcej mogę wam powiedzieć? Miłego oglądania, cześć!